Jesteśmy w przedszkolu numer jeden we Wschowie, gdzie Unijna Wschowa wręczyła właśnie gwiazdkowe prezenty dzieciakom. Czy to pierwsza taka akcja?
Dokładnie w naszej, można powiedzieć, historii dotychczasowej nie miała miejsca nigdy taka akcja. Dlatego tworząc taką akcję dzisiaj, można powiedzieć, że zapoczątkowaliśmy pewien, że tak powiem, ruch, który mamy zamiar kontynuować w latach następnych. I mam nadzieję po prostu, że kolejne akcje będą jeszcze z większym rozmachem. Przygotowywaliśmy się do tego ponad pół roku, można powiedzieć. Dzięki uprzejmości i hojności naszych sponsorów mogliśmy tak naprawdę zorganizować to, co zrobiliśmy i co tutaj widać, że tak powiem, na załączonym obrazku. Uśmiech na dzieci twarzach naprawdę jest czymś fajnym i naprawdę polecam każdemu przyłączanie się, można powiedzieć, do naszej grupy, pomaganie sobą, sobie wzajemnie, bo naprawdę można, można zrobić coś fajnego wspólnymi siłami.
Brawo, proszę dla ciebie prezent. Koleżanka jak ma na imię? A ile masz lat? Sześć lat. O, starsza od koleżanki. Proszę bardzo.
Jestem bardzo mile zaskoczona taką akcją. Sprawia to radość bardzo wielką naszym dzieciakom. Widać radość na ich twarzach. Bardzo się cieszą, bo każdy gadżet, który otrzymują, to jest jakąś promocją Unii Leszno. Myślę, że spośród tych małych wychowanków naszych będzie wielu kibiców, którzy będą kibicować Unii Leszno. Chętnie uczestniczą w takich akcjach, żywo reagują, no i bardzo przeżywają. Jest to bardzo potrzebna akcja, która no, może powtarzać się nawet częściej, bo bardzo pozytywnie wpływa na zachowanie dzieci. Jest to nie pierwsza akcja w naszym przedszkolu, bo tu panowie wcześniej się pojawiali, już chcieli tutaj nawiązać współpracę z tymi najmłodszymi. Zaproponowali też graffiti, które będą malować na naszych budynkach, które by upiększały tereny naszego przedszkola.
Jest to akcja promocyjna. Dlaczego właśnie przedszkola, a nie szkoły podstawowe czy, czy gimnazja?
Jeżeli chodzi o szkoły podstawowe, oczywiście również mieliśmy zamiar, żeby pójść w tym kierunku. Niemniej jednak przedszkolaki, mimo że może jeszcze nie rozumieją pewnych rzeczy, niemniej jednak mogą prędzej czy później, prawda, przypomnieć sobie na przykład chociażby po naszej siatce Unijna Wschowa, czy to po odblaskowej opasce na ręce, prawda, mogą sobie prędzej czy później przypomnieć, że to właśnie Unijna Wschowa, że to Unia Leszno zorganizowała właśnie taką akcję i po prostu może dzięki temu to wszystko spowoduje, że ci młodzi kibice przyjdą do nas na na stadion i będą razem z nami, prawda, jeździć oczywiście również na wyjazdy. Ale to oczywiście jest już melodia przyszłości, można powiedzieć. Niemniej jednak mamy, mamy wielką nadzieję, że jest to pierwszy kierunek, który obiorą właśnie ci młodzi ludzie do przyjścia na stadion w Lesznie, prawda? Także na początku chciałbym gorąco podziękować chłopakom z, z naszego unijnego fanklubu, dziewczynom oczywiście również, Centrum Kultury i Rekreacji również też pragnę serdecznie podziękować, Wydziałowi Promocji Miasta i Gminy oraz Klubowi Sportowemu Unia Leszno. Jeżeli chodzi o sponsorów, którzy wspomogli naszą akcję, byli to między innymi firma Gaster Sól z siedzibą w Dębowej Łęce, firma Agromix Rojęczyn, Masarnia Zyguła, Gospodarstwo Ogrodnicze Romana Wilka, Hurtownia Ada, Centrala Nasienna Wschowa, Piekarnia Gierczak oraz Leszczyńska Agencja Wydawnicza. Również pragnę Wam jako Z W, naszym patronie medialnym, podziękować i mam nadzieję, że będziemy mogli współpracować ze sobą tak, jak robiliśmy to do tej pory.